Hello, hello, pszczółki moje kochane, z wściekle rozgrzanej radiostacji nadaje do Was Michał Panuś, specjalista do spraw CAD-a elektrycznego w firmie CNS Solutions. W dzisiejszym odcinku postanowiłem pokazać Państwu, w jaki sposób możemy łatwo i przyjemnie stworzyć rysunek montażowy. Do tego celu posłuży nam następujący schemat. Widzimy tutaj, stworzymy ten rysunek montażowy tutaj z zabezpieczeń i styczników, które są uwzględnione na tym schemacie. Widzimy, że tutaj pewne zabezpieczenia i styczniki sterujące napędami. No dobrze, pierwszą rzeczą, którą trzeba wykonać w celu utworzenia nowego schematu montażowego, jest dodanie nowej formatki do stworzenia schematu. Tak? W momencie po dodaniu takiej formatki od razu wyświetla nam się ona na pulpicie. Następnym krokiem, żeby stworzyć taki rysunek montażowy, jest zaznaczenie opcji na wstążce w zakładce Widok Connection Label Panels. To włącza nam możliwość wyboru Connection Labels tutaj w menu kontekstowym po lewej stronie i mamy, tak jak mamy strukturę projektu drzewkową, gdzie mamy po lokalizacjach porozkładane konkretne aparaty. Tak samo w ten sposób możemy w tej zakładce w ten sam sposób przeglądamy nasz projekt, z tym, że pod konkretne komponenty nie są podpięte części produkcyjne, a jedynie ich symbole właśnie montażowe. I aby zacząć wstawiać nasze symbole montażowe, starczy wybrać prawy przycisk na konkretnym symbolu i możemy w tym momencie już wstawić ten symbol na nasz schemat. Jeżeli nam wygląd tego symbolu nie odpowiada, zawsze możemy przejść do menu wyboru konkretnego symbolu montażowego. W tym miejscu mamy dostępną bibliotekę podstawowych symboli montażowych, która oczywiście, jak wszystkie biblioteki w programie, podlega edycji. Możemy sobie te symbole przypisywać takie, jakie sobie życzymy. Na początek wybierzmy może ten. No, dodaliśmy pierwsze zabezpieczenie. Oczywiście możemy to również te symbole wstawiać szeregowo, wielokrotnie. Nie musimy wstawiać ich pojedynczo. Tutaj, kiedy wybierzemy kilka symboli do wstawienia od razu, możemy wybrać sobie kolejność ich wstawienia. Kolejną rzeczą, jaką trzeba zdefiniować, jaką możemy lub nie musimy zdefiniować, jest odstęp między konkretnymi symbolami. Oraz definicja, w którą stronę będziemy rozwijali wstążkę, czy z prawej do lewej, czy z góry na dół. No dobrze, i wybrałem, że z prawej do lewej, odstęp mały między elementami. O, widzimy, że zostały wstawione wszystkie. Troszeczkę mi tutaj wylazł opis, ale możemy to szybko zdefiniować. No, w zasadzie to wygląda w ten sposób. Dalej możemy sobie to już wyrzucać swobodnie. Jak widzą Państwo, zapewne nie trzeba tutaj siedzieć z blokami, nie trzeba ustawiać tego wszystkiego samodzielnie, ręcznie, nie trzeba przypisywać oznaczeń kabli, nie trzeba przypisywać oznaczeń adresów, gdzie one przychodzą. Wszystko jest zaciągane z bazy danych automatycznie. To jest spora funkcjonalność SolidWorksa, którą mamy od razu na wstępie, nie musimy jej dokupować w żaden sposób.
To jest spora zaleta moim zdaniem. Więc jeżeli ktoś mi powie, tutaj reagując na ten filmik, że o, przecież możemy również takie coś wykonywać w innym projekcie, powiem, w innym programie, powiem mu, że jest w błędzie, ponieważ SolidWorks Electrical nie ma żadnych ograniczeń. A żeby to Państwu udowodnić, pokażę, w jaki sposób można wykonywać działania, które zawsze w szkołach wmawiali nam, że są nierealne do zrealizowania, takie jak dzielenie przez zero. Więc jeżeli ktoś kiedyś powie mi, że oprogramowanie EPLAN, C-Electrical, tudzież Wolfram Alpha są lepsze niż SolidWorks Electrical, powiem mu, jest w błędzie, a najlepszym dowodem na to jest właśnie ten filmik. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.